Przegapić przesiadkę. Zdarza się. Nie jednemu. No mnie może akurat nie, ale często zgłaszają tego typu fenomeny pacjenci, zwłaszcza w okresie urlopowym. Albo coś się spóźni, albo niewyraźnie zapowiedzą. No i pojawia się trochę problemów. Bo okazuje się na przykład, że samolot zastępczy nie dysponuje tą klasą, albo trzeba dopłacić za lepszą, albo po prostu, żeby w ogóle zmieścić się w jakimś terminie i dolecieć do miejsca urlopu, trzeba zrezygnować z lepszego środka lokomocji i przyjąć to, co jest na składzie. Z hotelami też bywa. Płaci się za hotel pięciogwiazdkowy, a coś się stanęło na przykład i ludzie lądują w trzy- czy czterogwiazdkowym. Ciekawym zbiegiem okoliczności moi interlokutorzy, wyżalając się na temat swoich eskapad letnich czy też zimowych, potrafią dość szczegółowo sprecyzować, o co im chodzi. Albo środek transportu, albo location, no i oczywiście biegli w piśmie w rodzinie, armia adwokatów, szarpanina, ubezpieczenia, tak zwane od porady prawnej, przeważnie wygrywają. Dlaczego ja wam o tym mówię? Być może nie chodzi tu akurat o rozpoczynający się okres letnich wakacji, ale o wasze selektywne zaburzenia postrzegania albo gdzieś, nie wiem, no chyba nie wrodzoną, ale jeśli to nabytą znieczulicę na sytuacje, które was dotyczą. W roku dwa tysiące dziewiętnastym przegapiliście przesiadkę. To tak jakbyś sobie, byście sobie zakupywali przez lata bilet pierwszej klasy i docelowo przyjemne location i nagle ktoś was przerzuca do drugiej czy trzeciej klasy, podnosi wam cenę biletu, a wy tak jakbyście tego nie zauważyli. No, chodzi mi oczywiście o branżę medyczną i zdrowotną. Nie, żebym przynudzał, ale w końcu jestem tym lekarzem pierwszej linii kontaktu i wysłuchując już waszych, no nie powiem tyrad, bo to może troszkę nieuprzejmie, ale użalania się, ale z błyskiem w oczach, z chęcią aktywności, z chęcią wyprostowania tych, którzy nagle próbują was przekwalifikować z wysoce i dobrze opłaconych świadczeń urlopowych, czy też środków transportów na te gorszej klasy, mimo że o tym informują, I co? Tutaj jakoś nie bierzecie sobie tak lekko, tylko dopominacie się swoich praw, naturalnych praw. A z drugiej strony, gdy na waszych oczach kurczą się świadczenia, chociażby medyczne, od kilku ładnych lat nie wolno przepisywać witamin na koszt kas, fizjoterapia została ograniczona, również zakres wszelkiego typu badań został hierarchicznie ustrukturyzowany. Można powiedzieć, że to z jednej strony dobrze, bo powinno dochodzić do mniejszej ilości pomyłek. A z drugiej strony, jeżeli lata temu, dobrych dziesięć lat temu w pilnej sprawie potrafiliście osiągnąć lekarza specjalistę w ciągu ledwie kilku dni, góra do dobrych dwóch tygodni, obecnie na termin u lekarza pierwszej linii kontaktów przyjdzie wam nieraz czekać dwa do trzy tygodnie. Czy chcecie mi powiedzieć, że fizjologia człowieka zmieniła się w tym czasie? Czy też może przegapiliście pociąg, który by was w szybszym tempie i lepszym komforcie dowoził do celu? Dziękuję wam za waszą uwagę i życzę udanych wakacji.